Stajemy się niewolnikiem dlatego, że jak zakładamy firmę sami, to jesteśmy jedynym pracownikiem, czyli wszystko spada na nasze barki. I mówiąc wszystko, nie mam na myśli tylko tej pracy, którą należy wykonać, żeby obsłużyć klienta, ale wszystkie aspekty związane z prowadzeniem firmy, czyli marketing, finanse, odbieranie telefonów, namawianie klientów, obsługa tych klientów, BHP, IT, licencje, znalezienie odpowiedniego miejsca, odnawianie licencji, upewnienie się, że mamy odpowiednie uprawnienia i tak dalej, i tak dalej. I ta lista, uwierzcie mi, jest bardzo długa i zauważcie, że wszystkie rzeczy, które wymieniłem, w ogóle nie dotyczą tego, czym się firma de facto zajmuje.
Biznes na fali w Radiu Kicks.
Zapraszam na Biznes na Fali, program dla właścicieli firm, którzy chcą rozwijać i skalować swój biznes. Dzielę się praktycznymi poradami, sprawdzonymi